Witam na kanale Nowato, sprawdzone, polecone. Czasami montując klimatyzator nie możemy zrobić tego w sposób najbardziej prawidłowy, ale możemy zrobić to prawidłowo. Jedną z metod instalacji klimatyzatora na ścianie i przeprowadzeniu rur freonowych jest to, że bezpośrednio wyginamy rury, które prowadzą przeważnie z prawej strony w lewo, wyginamy rury na wprost i bezpośrednio przetykamy przez ścianę zewnętrzną. Tak było w tym przypadku i to jest prawidłowe ułożenie tego rurociągu, zrobienie tej instalacji, ponieważ śrubunki, czyli połączenia freonowe, które trzeba sprawdzać pod względem szczelności, są dostępne od zewnątrz budynku. I kilka osób zapytało mnie i zwróciło uwagę, czy to tak jest. Właśnie będąc teraz w miejscu tej instalacji, chciałem pokazać, że tak jest rzeczywiście, że przez tą ścianę te śrubunki przechodzą, te przewody freonowe mam na wierzchu, z zewnątrz i mam do nich dostęp. A więc nie martwcie się, ten klimatyzator jest zainstalowany prawidłowo. Pozdrawiam, Nowato, sprawdzone, polecone.